Siema, to Danio. Dzisiaj po dłuższej przerwie sobie pogram na Blitzach. Zapraszam was do oglądania. Dobra, no a więc jak wiecie, była dłuższa przerwa teraz na kanale. I ogólnie sobie tak grałem na Blitzach, ogólnie na Hypixelu sobie grałem cały czas i nie nagrywałem tego po prostu. Yy, no i na przykład mam tutaj Horse Tamer dziewięć, yy, Spera dziesięć, to mogę się zobaczyć, Wikinga dziesięć sobie kupiłem, Golema dziesięć, Donkey Tamera dziesięć wbiłem, yy, do dupy kit, yy, Pigman X, yy, Blaze'a sobie zrobiłem, Florista, Fishermana. No ogólnie dużo kitów sobie zakupiłem. No i w sumie niektórzy mogą sobie pomyśleć, jak ja to zrobiłem, jak... Ym, no mam na przykład sto osiemdziesiąty drugi level i osiemnaście k killi na tym, na blitzach. Yy, no po prostu sobie, no macie po prostu arcade, nie? Arcade Games i no, nice reach. Zobaczymy. No ciekawa będzie ręka jakości ma reacha. I może jeszcze bichowa do tego. No, no i na Arcade Games możecie sobie po prostu konwertować, jakby zamieniać te Arcade Coinsy na blicy. No właśnie sobie to robiłem. I dlatego mam właśnie takie kity. Donkey Tamera akurat nie kupiłem za coinsy, tylko za granie, bo to się jakby yy, za granie zdobywa, tak? Coraz większy level tego kita. To właśnie zaraz Donkey Tamerem pogram. Widzicie, no, słaby set ma, ale ma właśnie tego Donkey'a, tego osła. I sobie możesz tutaj zobaczyć itemy z tego fajne jakieś. No teraz jakieś słabe mam akurat, ale mm, no czasami się zdarza nawet, że będzie yy, miecz z fajerką, ale to naprawdę nie wiem, raz ja miałem. To naprawdę nie grałem Donkey yy, Tamerem tutaj, że mi się raz zdarzyło, jak miałem fajerkę, no patrzcie, co jest. Słaby ten Donkey, jakiś wolny, niestety. Sobie tego typa może zabijemy. Proszę wracać. Yy, nie, nikt nie biegnie za mną. Yy, no. No i cóż, co się zmieniło, kurde, po tej przerwie, no. Ostatni mój film, który wrzucałem, to jest piosenka świetna, która naprawdę ma dobre oceny. Yy, no cóż, nagrałem sobie pioseneczkę, tak. Yy, na samym początku tak sobie myślałem, że Good tam się przejęła, nie? Nie było żadnych dislike'ów, ale potem zaczęło coś się dziać i nabijali mi dislike'i, zaczęli się śmiać. Super. No i cóż, ym, tak właśnie ostatni film to jest... No nie wiem, co z tym gościem, nie? Nie bije się w ogóle.
Yy, no. No i sobie postanowiłem, że nagram sobie teraz właśnie z Blitzów, bo dawno tego nie było. Yy, I sobie coś się zmieniło w moim życiu. <laughs> Na przykład prawo jazdy zacząłem, nie? Dobra. Patrz, też bije. Patrz, jaki głupek to jest. Ja mam speeda, on już bija teraz. Dobra, gościu. To było bez sensu zupełnie, nie? No, prawo jazdy zacząłem chyba dziesięć yy, godzin przejechane. Yy, no i yy, ogólnie na samym początku było yy, ciężko. Na samym początku w ogóle no to yy, tylko kierowałem, znaczy kierownicą, tak? Zacząłem on tam jeździć tymi pierdołami w ogóle. Patrz, Assassinated. Mam nadzieję, że mnie nie zabije. W ogóle mój Donkey Time, ja w ogóle go nie biorę ni nigdy. Ale w sumie, czekaj, co ja robię, bo przecież on jest wolny naprawdę. On jest naprawdę wolny w tym momencie. Więc go nie będę brał. <clears throat> No, no i sobie powiedziałem, no, no to, że po prostu prawo jazdki, tak, fajne. Zacząłem sobie, no i teraz sobie lepiej już idzie wszystko. Yy, I no jak chcecie robić te prawo jazdy, to sobie róbcie, to nie jest nic jakby trudnego. Na samym początku mi się wydawało, że będzie aż tak bardzo trudne. Yy, no, może jazda nie jest aż tak trudna, bo się t-, nauczy, tak? Się na przykład jest ile? trzydzieści godzin chyba trzeba jechać. Nie pamiętam już. Jestem słaba, że nie pamiętam, ale dobra. Yy, no. No i właśnie najtrudniejszy jest ten teoretyczny. Moim zdaniem. Teoretyczny jest masakra. Bo gościu tam ma speeda. Teoretyczny jest masakra, ponieważ... Mm, no nie, nie mogę zapamiętać jakby tych odpowiedzi na pytania. Mm, to jest ponad tysiąc pytań. Odpowiedzi, nie? I zawsze są inne, nie? To jest problem. To jest problem, że są zawsze inne te pytania. Tego nie mogę zapamiętać ich. No, jak na przykład robić te prawo jazdy, teraz możecie sobie napisać, co jest dla was gorsze, czy jazda, czy te teoretyczne. Yy, no i... Czekaj, co się dzieje teraz w ogóle? A to ja wywaliłem ty. A to jeszcze leży. Dobra. Ja ten gościu mi się wydaje, że mnie może zabić. A nie wiem, nie wiem.
Dobra. Tak. Dostałem już kilka hitów więcej, sobie pouciekam trochę. Chyba że mnie się zastrzeli teraz. Pół H P. Tak. Zastrzelił mnie, wiedziałem, że to się stanie. No to wejdziemy się na kolejnej arenie. Jesteśmy na kolejnej arenie, wystartuje za piętnaście sekund. No i cóż, ja sobie chyba wezmę... Nie wiem. Fishermana. Na Fishermanie jeszcze w ogóle też nie grałem na odcinku. Nie wiem kiedy w ogóle dawno... Nie wiem, kiedy dawno? Ja nie wiem, kiedy ostatnio nagrywałem z Blitzów. Nie pamiętam serio. Yy, o. Ale ogólnie to chciałem powiedzieć, że jak sobie challenge zrobiłem, bo jak wiecie, a może nie wiecie, zmieniam sobie te nazwy, tak, do Minecrafta, co mm, tam każdy po prostu pierwszy jakby, pierwszy dzień miesiąca sobie zmieniam te nazwy. No teraz postanowiłem, że będę miał tą samą nazwę przez cały rok. Już pół roku mam tę samą nazwę. Zmieniłem sobie pierwszego stycznia. Serio. Jakby nie miał, jakbym nie miał tego, tej resistance, to nie przeżył, nie przeżył. Nie wiem, może zostało. No. No i ogólnie na M C możecie wbić moje. Zobaczyć, jakie mam skina teraz. I że właśnie tak fajnie zrobiłem z tymi nazwami. Że tylko ja ty. Tylko pierwszy dzień właśnie miesiąca sobie zmieniałem. Dobra, potknąłem się. No. No i ogólnie mm, jak to otwarliście, to możecie napisać w komentarzu powrót. Ja przypnę wam serduszko, zalajkuję komentarz. No i tyle. Mi się wydaje, że nikt nie dotrwał do tego. Ja tej. Ale to było nie. Ej! Nie wierzę w to, co ja zrobiłem. Dobra. Nie wiem, nieważne. Ciekawe było ogólnie, gościu miał tak mało H P, no ale ja za, jak zwykle jestem debilem w tą grę, no i nie wiem, co zrobiłem w ogóle. Dobra, no nie, widzimy się chyba na ostatniej ręce. Będę kończył góry ten odcinek. Dobra, kolejna ręka. Biorę sobie spela. W sumie nie wiem, co mogłem wybrać. Blaze'a. Blaze'a chyba nie grałem. Dobra. Myślę...
Co jest? Myślałem, że już muszę wyłączyć nagrywanie i kolejna rynka, bo gość mnie tak poharatał, nie? Nie, ogólnie od wczoraj jakoś nie umiem grać na tych serwerkach śmiesznych. Chyba za stary już jestem. Osiem nachę na karku. Hmm. Może trzeba skończyć z tym Minecraftem. Nie no, nie kończę. Dobra. No i ogólnie no to jak wiecie, to mam ten kanał dnku i to konto dnku, no i tam wrzucam filmy ogólnie do startów, więc jak chcecie oglądać moje filmy regularnie, znaczy regularnie, no. Jak jest starcik, to jest, nie? Film. No to możesz tam widzieć, nie? Jakby co? Subskrybować kanał. Po prostu piszcie dnku na YouTube. No i tam się wam wyświetli. No. Dobra. Gdzie to jest? O. No patrzcie, co ja robię. Nie wiem, ogólnie jak w ogóle aima nie mam. Mm, no i cóż, no widzimy się chyba w kolejnym odcinku, tylko nie wiem, kiedy to będzie. Pewnie za rok. No ale cóż, yy, jak widzicie, nie nagrywam, bo jestem noobem w tą grę. No i w sumie co miałem powiedzieć, aha, ostatnio oglądałem moje filmy stare jakieś. Stare filmy moje z początków nagrywania, no i serio, to jest taki cringe, nie? Ja się załamałem tam. No i jak chcecie, to możecie w sumie wejść i zobaczyć to, nie? Albo na przykład, jakbyście chcieli, to mogę nagrać jakąś reakcję tych filmów z kamerką. Fajnie by było? Nie wiem. No ale cóż, no napiszcie, czy byście chcieli taki film. No i widzimy się po prostu w kolejnych odcinkach, tylko nie wiem, kiedy to będzie. Możecie subskrybować, komentować, lajkować. W sumie to mi nie pomoże nic, bo mam ten puste suby, ale jak będziecie dawali dużo lajków, to nie będzie wyglądało, że masz, że masz tyle tych subów pustych. Dobra. To elo! To był fajny odcinek z Blitzów, w którym nie wygrałem ani jednej areny, bo jestem noobem.